Wyobraź sobie budynek. Wyobraź sobie, że on ma sto pięter. I na tym setnym piętrze znajduje się po prostu super, super miejsce. Jest niesamowity widok, bo to jest penthouse, więc widzisz całe miasto, widzisz niesamowity zachód słońca i po prostu nie możesz się doczekać, aż tam dotrzesz. Ale żeby dostać się na to setne piętro, musisz przejść przez sto innych pięter. Przez pierwsze dwa piętra będziesz przechodził na przykład ze znajomymi, bo oni na drugim piętrze mają jakąś imprezę. Od drugiego piętra do piątego piętra będziesz na przykład przechodził z jakimś ziomkiem. Na piątym piętrze dojdzie do ciebie grupa i dojdziecie do piętnastego piętra razem, ale później będziesz sam i później spotkasz taką osobę, która ci będzie zawracać tylko i wyłącznie tyłek, będzie cię denerwować. Jeszcze się okaże, że na dziesiątym piętrze, jak już przeszedłeś przez nie, to okazało się, że w tym momencie, kiedy przechodziłeś przez dziesiąte piętro, to na dwudziestym piętrze się coś zepsuło i musisz się wrócić na to dziesiąte piętro, żeby wziąć coś z tego dziesiątego piętra, żeby pomóc, pomóc tej osobie na dwudziestym piętrze, żeby ona w ogóle odblokowała ci dwudzieste pierwsze piętro, żebyś mógł schodami po prostu sobie wchodzić. Tak jakby co dziesięć pięter, co pięć pięter, co kilka pięter dzieje się coś, co sprawia, że albo jesteś wesoły, albo jesteś smutny, albo po prostu masz ochotę komuś zęby wybić, albo masz ochotę kogoś po prostu pocałować i żyć po prostu ciekawie i iść dalej kolejne dziesięć pięter z tą osobą. Te piętra to są lata. I niestety w życiu będzie tak, że ty będziesz przechodził przez piętra i każdy schodek będzie powodował, że ty albo będziesz wesoły, albo będziesz miał ochotę w ogóle nie wiadomo co zrobić ze sobą, ale skończyć to wszystko. Ale pamiętaj, że na tym setnym piętrze, jeśli w ogóle to się okaże, że to jest na setnym piętrze, może się okazać, że penthouse na przykład w twoim budynku Bóg zaplanował, że on będzie się kończył na siedemdziesiątym, siedemdziesiątym czwartym, nie daj Boże na dwudziestym czwartym. Zdarzają się takie sytuacje, że niskie są bloki, bo po prostu historia i osoba zasługuje na coś lepszego i Bóg zaprasza tę osobę do siebie już, żeby zobaczyła ten piękny widok na górze. Więc jak ty przechodzisz przez coś złego, to zastanów się, na którym piętrze jesteś. Może i teraz przechodzisz przez piętro, nie wiem, piętnaste, dwudzieste, szesnaste, czterdzieste piąte i zastanawiasz się, co w ogóle tutaj, co się w ogóle dzieje. Może jesteś sam, może jesteś z osobami, które ci po prostu rujnują te schody i powodują, że odchodzą kafelki i powodują, że w ogóle za niedługo to ten budynek się całkowicie zawali. Takie osoby nie są dobrymi osobami, z którymi się powinno iść do góry po tych schodach. Więc pamiętaj, że zawsze możesz zgłosić takie osoby albo powiedzieć tym osobom, słuchaj, no ty się nie nadajesz w ogóle na to, żeby zobaczyć ten piękny widok na górze. Powinieneś się zacząć wracać schodami w dół. Nie chcę cię w tym budynku, bo to jest twój budynek, twoje schody i ty się wspinasz do góry. Więc jak masz zły dzień, to ten Budynek, jak jeszcze nie załapałeś, to jest twoje życie. Nie wiesz, kiedy się skończy, ale wspinaj się dalej, bo różne osoby napotkasz na różnych piętrach w swoim życiu, w różnych latach spotkasz różne osoby i uwierz mi, widok na końcu na pewno będzie tego warty, bo on jest opisywany w Biblii nieraz. I tak, wyobraź sobie, że dobra, na przykład będziesz cierpieć przez sto lat, ale będziesz szczęśliwy przez wieczność. No. Będziesz cierpieć przez sto lat, ale będziesz po prostu czerpał radość z tym, że jesteś z Bogiem przez wieczność. To jest coś, co powinniśmy trzymać na sercu od czasu do czasu i mam nadzieję, że dzisiaj ci to jakoś poprawiło humor. A jeśli to ci jeszcze nie poprawiło humor, to <laughs> powiem ci, że zawsze może być gorzej. I wiem, że to ci nie poprawi humoru, ale w Biblii jest centralnie napisane, że chrześcijanie będą po prostu prześladowani przez to, że wierzą w Boga. Więc jeśli ty żyjesz normalnie i nikt cię nie prześladuje, to uwierz mi, że jeszcze może być gorzej, bo są ludzie na tym świecie, którzy przechodzą przez cierpienia, nie mają nic, nie mają nic do jedzenia, nie mają schronu, wierzą w Boga, wierzą w Jezusa i jeszcze są prześladowani przez to. Więc zawsze może być gorzej, zawsze może być lepiej, ale pamiętaj, że tylko po prostu to jest tylko sto lat. To jest tylko sto lat, albo nawet mniej. Możesz dożyć do pięćdziesiątki, możesz do, możesz dożyć do siedemdziesiątki, nie daj Boże do jakichś młodych wieków, na przykład trzydzieści czy coś, i później masz wieczność z Bogiem.